czternastego lipca trzy rzeczy, które wydarzyły się tego dnia w historii i mogą Cię zaskoczyć. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć Pierwsze zdjęcia Marsa. Amerykańska sonda Mariner cztery przesyła na Ziemię pierwsze w historii zdjęcia z bliska powierzchni Marsa. Były czarno-białe i niewyraźne, ale rozpoczęły erę kosmicznej eksploracji czerwonej planety. Dziś jesteśmy o krok bliżej lądowania człowieka na Marsie. dwa tysiące Internet staje się mobilny. W Japonii debiutuje pierwszy komercyjny system internetu mobilnego, i-Mode. To był początek ery internetu w kieszeni, zanim pojawiły się smartfony, Japończycy już surfowali z telefonów. tysiąc siedemset osiemdziesiąt dziewięć Szturm na Bastylię. Rozpoczyna się rewolucja francuska. Lud Paryża zdobywa Bastylię, więzienie, które stało się symbolem królewskiej tyranii. Ten dzień do dziś obchodzony jest jako święto narodowe Francji, symbol walki o wolność, równość i braterstwo. Liberté, égalité, fraternité. Rewolucja, Mars czy mobilny net, które z tych wydarzeń według Ciebie najbardziej zmieniło świat?